Dzień dobry moi drodzy, zaczynamy nowego vloga. Jest środa, ja właśnie skończyłam pracę. Świeci słońce, już to Wam mówiłam w ostatnim vlogu, jak go kończyłam, bo kończyłam go tak naprawdę dzisiaj rano. I plan jest taki, że będę szła teraz do paczkomatu, ponieważ przyszły moje czapeczki z daszkiem. Będę chciała sobie jedną z tych dwóch wybrać, także Wam pokażę, dlatego że to jest chyba najczęściej zadawane pytanie, jak pokazuje się gdzieś w ogóle w czapeczce z daszkiem. Jaka to jest czapeczka? I te, które mam w domu, a mam czarną, całą, czarną z takim żółtym, z żółtą literką i beżową. Słuchajcie, to są czapki, które kupowałam już jakiś czas temu, dwa lata temu. I niestety nie mam do nich linków, ponieważ ich już nie ma. To znaczy może są, ale pod jakimś innym linkiem. Ciężko mi powiedzieć, po prostu nie mogłam ich znaleźć ostatnio. Szczególnie tej jednej, bo w ogóle nie wiem, jaki to jest model. Natomiast dzisiaj chcę Wam od razu pokazać, podlinkować, bo <laughs> na pewno będą pytania, także na pewno też którąś sobie z nich wybiorę z tych dwóch, ponieważ ja już Wam je kiedyś pokazywałam. To są czapeczki, które, mm, które pokazywałam kilka miesięcy temu, ale wtedy nie zdecydowałam się na żadną z nich, a teraz po prostu marzy mi się taki kolor, a ja bardzo często chodzę w czapkach z daszkiem, także pokażę Wam. I ogólnie plan jest też taki, że będę jechała na ćwiczenia, a dzisiaj na trening. W środę raczej nie jeżdżę, ale z racji tego, że w tym tygodniu nie jeździmy do biura, bo jest mała awaria w biurze, a ja mam i tak tylko jeszcze dwa dni do końca miesiąca, żeby wykorzystać, to sobie wykorzystam tam w przyszłym tygodniu, czy jeszcze w następnym. Natomiast ten tydzień jest taki wolnym, <laughs> także, znaczy wolny, w sensie pracuję, ale tylko z domu, więc cieszę się, bo nie muszę tak wcześnie wstawać, więc pojadę sobie na trening, który jest na godzinę dziewiętnastą trzydzieści. Także teraz mamy piętnastą dwadzieścia. Przebieram się, idę na śmietnik, wezmę tą paczkę z paczkomatu, wezmę, wejdę też do sklepu po koperek dla Frani i pietruszkę. I co jeszcze? A, no i chciałabym w ogóle zmontować wam filmik, bo dzisiaj jest środa, a ja nie zdążyłam zmontować, bo, bo nie zdążyłam w sumie nagrać, dopiero dzisiaj kończyłam, także mam nadzieję, że mi się uda. I no, tyle w sumie, taki plan. Coś wam jeszcze chciałam powiedzieć? Chyba nie. Więc dobrze, uciekam i widzimy się za chwilę. No dobrze, słuchajcie, wiem, co miałam wam pokazać i o czym powiedzieć. Biurko kupiłam, także ostatnio wam o tym mówiłam, przyszło do mnie, wczoraj wieczorem skręcałam. Także to jest takie biurko, stół, wiecie, mi tutaj za bardzo takie typowe biurko by nie pasowało, no bo jednak to jest duży pokój, jakby nie patrzeć. Ale właśnie widziałam, że ludzie mają tego typu rozwiązania w dużych pokojach, bo to jest takie, może służyć i za toaletkę, za stół, za wszystko. Yy, za wszystko, za co chcecie, także ja wam zaraz to oczywiście pokażę, natomiast to już jest kupione pod jakby nowy wystrój. Na razie jeszcze stoi stara kanapa, ale docelowo będzie prawdopodobnie beżowa, będzie też jasna y, komoda, także wszystko będzie tutaj ładnie grało i też to biurko, ten stół nie będzie stał docelowo tutaj, tylko tam. No ale to później, także wszystko będziecie na pewno na bieżąco widzieć, ale przejdźmy teraz do czapek. Dostałam też ulotki, e, wrzucili mi do skrzynki, dlatego że jutro otwierają tutaj niedaleko mnie, dosłownie siedem minut piechotą, e, Biedronę. Więc na pewno sobie pójdę, bo dzisiaj weszłam tylko na takie małe zakupy, kupiłam coś na obiad, zaraz będę robiła, a tu jest taka gruba gazetka, że po prostu szok. siódma zero trzy, godzina szósta rano otwarcie. Może rano nie pójdę, ale pójdę na pewno po piętnastej. Tu jakiś orange, nie wiem, coś mi tu przysłali, znaczy wsadzili do skrzynki i zobaczmy te czapy. Zamówiłam na Zalando, dlatego że tam jednak jest najłatwiej z tym zamawianiem, zwracaniem i w ogóle. I bardzo chciałam czapkę szaro-zieloną. I kiedyś, jak pamiętacie, już miałam takie czapki w domu i teraz zamówiłam, to są znowu, i ja ciągle z tej samej firmy zamawiam, tylko to są różne modele i one też różnie leżą. Natomiast, czekajcie, otworzę. Pierwsza jest taka, <laughs> na pewno ją pamiętacie, wy pisałyście, że w jednej i w drugiej wyglądam ładnie i ja ostatecznie się nie zdecydowałam i odesłałam te czapy. Natomiast teraz mi się zachciało znowu. I druga jest taka. No kolory jakby inne, natomiast jedna i druga jest ładna. Tylko poczekajcie, ja teraz muszę chyba tutaj sobie, bo tu jest coś za szeroko na głowę, muszę sobie to chyba zmniejszyć. Ja mam w miarę wąską głowę, także kurde, ale to ciężko chodzi, ja nie mogę. Czekajcie, czy to będzie ok? No jeszcze nie, jeszcze będę musiała zmniejszyć. Ale jedna czapa wygląda tak. Ogólnie, jest jakie niebieskie oczy mi się zrobiły. No ale ładnie wygląda. Ogólnie mi się podoba. Natomiast zobaczmy tą drugą jeszcze, tylko tą drugą też, ale ona jest, ta druga to jest w ogóle chyba taka sama, czy nie? A nie, jakiś inny znaczek ma. Ale ten tył ma taki sam tutaj. Nie wiem, która mi się bardziej w sumie podoba. Ja mam też zielone kurtki, więc nie do końca jestem przekonana, czy zielona czapa będzie najlepszym tutaj rozwiązaniem, ale właśnie, wiecie co? Mi się wydaje, że troszeczkę kiedyś te kolory były inne te kilka miesięcy temu. Nie wiem, niby ta sama czapa, ale to nie do końca jest chyba to samo. Dobra, to też jest za luźna jeszcze, muszę zmniejszyć. Zaraz, zaraz to ogarniemy wszystko. One kosztują sto chyba dwadzieścia złotych, ale z tych czap jest tam naprawdę bardzo duży wybór na, na Zalando. Z tym, że no wiecie, to trzeba mierzyć. Jak zamówicie jedną czapkę, jest duże prawdopodobieństwo, że ona wam nie będzie po prostu pasować, bo każdy też ma inną głowę, nie? A to jest druga. Jeny, nie wiem, która jest lepsza w sumie. Obydwie mi się podobają, ale nie ma opcji. Jedna tylko zostaje ze mną, także kurde, nie wiem. Tutaj mam szare oczy teraz przy tym kolorze, bo ten kolor, on też jest taki dziwny, dlatego że on nie jest typowo e, zielony, on jest też taki trochę pomieszany z szarością. No przy takiej czapce tego nie widać, ale uwierzcie mi, że to nie jest taki typowy zielony, trawiasty kolor. Mm, jeszcze trochę jest nawet za luźna, ja mam strasznie wąską tą głowę. Trochę takie khaki to jest w sumie?
Nie wiem, muszę się zastanowić, ale może coś mi doradzicie, w którym, w którym kolorze ewentualnie bardziej Wam się podobam. O, może teraz? O, teraz jest jakby lepiej. Teraz jest jakby lepiej. No ta jest ładna, ta mi się podoba. Ta mi się podoba. A załóżmy jeszcze raz tylko tą szarą, dobra? Załóżmy i zobaczmy, jak to wygląda. Tylko jeszcze muszę trochę zmniejszyć. To są takie, wiecie co, czapki uniseksy. One są chyba i dla facetów, i dla kobiet, bo na zdjęciach widziałam raz facetów, raz kobiety w tych czapach, więc to chyba nie ma tutaj jakby e, podziału. Nadal, no jeszcze jest za luźna, kurde. Za mało ją zmniejszyłam. I to jest ta druga. Ona tutaj aż wpada trochę w taki niebieski kolor, ale w sumie też jest ładna. Też jest ładna. Nie wiem, która mi się bardziej podoba, szczerze mówiąc. Hmm. One są w ogóle takie bardzo miękkie. To jest jakiś inny, bo inny rodzaj tych czapek, bo one nie, wszystkie są takie podobne do siebie, ale te, które ja mam, mam wrażenie, że są trochę sztywniejsze, także e, fajnie leży. Tutaj wszystko jakby jest ok, tylko że nie wiem, który kolor, ale wydaje mi się, że chyba zieleń mi się bardziej podoba, bo docelowo gdzieś tam chciałam jednak ciut bardziej wpadający w zieleń niż w szarość i chyba w tej się lepiej czuję, ale oczywiście wiecie, poczekam jeszcze na wasze, yy, na wasze głosy, zobaczymy, co wy powiecie i no i tyle. Czapy też wam mogę podlinkować, jak chcecie. Także dobra, teraz wezmę kamerę do ręki i pokażę wam yy, to biurko. Jak ja mogłam o tym w ogóle zapomnieć, jak na początku się z wami witałam. Bo to była taka priorytetowa rzecz, chciałam wam od razu powiedzieć, bo wiecie, jak ja już siedzę przy tym biurku, to jakby tak to mi wlatuje z głowy, że to jest coś nowego i mówię, kurde, pokażę wam od razu, żeby nie było. I oczywiście zapomniałam, także już pokazuję. I słuchajcie, tak to wygląda. Mimo tego, że to biurko ma sto centymetrów na sześćdziesiąt, wcale nie jest małe, to nie wygląda topornie, przez to, że nie jest typowym biurkiem i nie ma mm, płyt ani z tyłu, ani po bokach. Ogromny, to jest dla mnie ogromny plus, dlatego że zobaczcie, z tyłu jest kaloryfer, póki co będzie tak stało to biurko i z tyłu jest kaloryfer, jeszcze grzeją w kaloryferach, a on, to biurko nie zasłania tego kaloryfera, także to jest ogromny plus. Kolejny plus to są regulowane nóżki. Jak ktoś na przykład nie ma typowego takiego fotela biurowego, tylko ma zwykłe krzesło, to dopasowuje sobie tę, tą wysokość biurka do własnych potrzeb, a to wiadomo, że to jest uzależnione przede wszystkim od wzrostu. Więc to jest super. Ładnie wygląda tak schludnie. Oczywiście wiecie, jak ktoś chce, może sobie kupić zwykłe biurko, natomiast mi to bardzo odpowiada i właśnie czegoś takiego szukałam, także cieszę się, słuchajcie, ja Wam podlinkuję oczywiście, jakbyście były zainteresowane. Kiedyś, jak mi nie będzie pasowało, mogę wynieść to do piwnicy, gdziekolwiek po prostu postawić, bo, yy, bo mówię, to się sprawdzi do wielu rzeczy, nie tylko jako biurko do pracy.
Cena sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, ja płaciłam sto dwadzieścia dziewięć, bo ja miałam tą zniżkę tam pięćdziesiąt złotych, natomiast też jest kolorystyka jest e, do wyboru. Ja mam białe nogi i taki jakby ala dębowy, wiecie, kolor blatu, ale jest też całe białe. Ja nie chciałam całego białego ze względu na to, że wiecie, jak tu leżą klamoty, to żeby mi się to nie wybrudziło. E, był też ciemny, ciemne nogi, ciemna chyba góra, jakieś takie kombinacje ze cztery były. Wszystkie w tej samej cenie, więc no tutaj małym minusikiem może być brak szuflady, ale z drugiej strony, tak jak mówię, ja nie chciałam tego efektu takiego typowo, typowego biurka, więc mi to jakoś bardzo nie przeszkadza. Podoba mi się to naprawdę. Także link zostawiam Wam na dole. No dobrze, słuchajcie, ja idę sobie robić obiad, dlatego że jest szesnasta trzydzieści, zanim go zrobię, zanim zjem, to też, wiecie, chwilę zajmie. A ja bym chciała najpóźniej zjeść tak o do siedemnastej trzydzieści, ponieważ potem jadę na ten trening, nie chciałabym jechać z pełnym brzuchem, bo to się źle ćwiczy. Także chcę się teraz najeść i no, i wtedy będę mogła spokojnie ćwiczyć. Nie wiem, czy jeszcze coś dzisiaj będę ciekawego robiła, oprócz montowania filmiku za chwilę po obiedzie. Też nie wiem, czy mi się uda w ogóle go dzisiaj wrzucić. Jak nie, to wrzucę Wam po prostu jutro na kanał, jutro jest czwartek, więc też chyba spoko. No i tyle. Także widzimy się już chyba... Chyba jutro, chyba że coś ciekawego jeszcze będę chciała Wam powiedzieć, to, to odpalę kamerę i Wam powiem. Dzień dobry, witamy się z Wami kolejnego dnia. Najpierw moja młoda dama, proszę bardzo. Musi sobie poleżeć, bo jakby inaczej. Zobaczcie, jaka pogoda. Boże, jak pięknie. Tak rano już jest słońce, w ogóle jak wstałam o szóstej to już było jasno. Także ekstra, natomiast nie jest ciepło, dlatego że, ja nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale i trawa, i samochody są białe, także musiał być przymrozek w nocy, bo... Czekajcie, spróbuję przybliżyć, ale nie wiem, czy to będzie widać. Kurde, jakie brudne te okna. Myślałam, że teraz będzie cieplej w weekend, to sobie pomyję, ale niestety to jeszcze nie jest ten czas. Ale zobaczcie, normalnie biała trawa. Także e, przymrozek musiał być. Ja wracałam z treningu od, po, przed dwudziestą pierwszą, to faktycznie było zimno. I kurde, boję się, że jeszcze śnieg spadnie, a ja tak czekam na wiosnę. Ja dopiero teraz widzę, jak bardzo brakowało mi słońca. W ogóle zupełnie inna energia jest od razu od rana, także tak tu można zaczynać dzień. I słuchajcie, byłam się przejść, która jest w ogóle godzina? szesnasta trzydzieści, także trochę mi w sumie to zajęło, jakieś półtorej godziny, ale byłam w tej nowej Biedronce, dlatego że e, chciałam i tak zrobić zakupy, więc ucieszyłam się, że chyba wam to wczoraj mówiłam, że ją otwierają właśnie dzisiaj. No ludzi niestety zrobiło się bardzo dużo, tym bardziej, że wiecie, jakieś dodatkowe promocje, to przy kasie problemy, a czy to jest policzone, a czy tamto i tak dalej. Więc trochę się nastałam, ale Biedronka jest naprawdę bardzo duża. Ona tak naprawdę, jak ja wyjdę z domu, to dosłownie za garażami już widzę znaczek Biedronki, także Ja tam idę na przystanek zawsze, jak jadę do pracy, więc to jest jakieś takie siedem minut z buta, naprawdę. No to jest połowa drogi do tej Biedronki, do której zawsze chodziłam i ona jest naprawdę spora. Jest taki cały kącik oprócz tych, wiecie, takich na środku, takich koszy jakby, mm, takiej wystawki, jest jeszcze cały kąt, ale taki, wiecie, że jedna ściana, druga i jeszcze trzecia, taki w zasadzie, no, taki cały kącik z rzeczami przeróżnymi, garnki, patelnie, do jakichś tam beauty rzeczy, do domu i tak dalej. Dla psów, dla kotów, w ogóle naprawdę jest tego mega dużo. Jestem ciekawa, czy tak zawsze będzie, czy to z okazji um, tego, że otworzyli Biedronkę, ale wydaje mi się, że zawsze, no bo skoro zrobili takie specjalne, wiecie, taki kąt na te rzeczy, na te pierdoły, jak ja to mówię, no to myślę, że one tam będą zawsze, więc fajnie, bo jak szłam do tej tutaj Biedronki, to wiecznie nic nie było, także tu jest szansa, że jak będę coś chciała kupić, to to dostanę. I nie będę Wam pokazywała może całych zakupów, bo ja kupiłam bardzo takie podstawowe rzeczy. Nie, chciałam kupić te moje ulubione pierogi, co kupuję zawsze malinowe, jagodowe. Niestety no nie było. Nie wiem, czy wykupione, czy jeszcze nie przywieźli. Ale kupiłam jakieś tam inne rzeczy typu um, pietruszka dla Frani, e, znaczy koperek dzisiaj kupiłam, gruszkę, bo ona lubi, także wzięłam jej jedną gruszkę. E, pieczarki, pomidory, wiecie, takie po prostu do jedzenia, żeby miała na kilka najbliższych dni. Ale właśnie z tych pierdół, słuchajcie, wybrałam sobie zegar. Niestety strasznie luźne te wskazówki są, trochę się odbija światło. Mam nadzieję, że ona da się ją trochę przykręcić, bo jak nie, no to będę musiała go, wiecie, odnieść. Ale ogólnie bardzo ładne są te zegary. Było kilka rodzajów. Um, ja wzięłam akurat czarny, jako jedyny był, był jeszcze brązowy, taki jakby ala drewniany. Ale stwierdziłam, że jednak wezmę z czarną obwódką, bo ja też chcę za tymi krzaczorami tutaj moimi, w sensie kwiatami, żeby on się trochę rzucał w oczy, bo jednak te kwiaty są tak wysokie. A ja też nie wiem, czy ja dzisiaj jeszcze jednej monstery tutaj nie dostawię, bo chcę troszeczkę zrobić takie małe przemeblowanie dzięki temu, że nie mam już tutaj komputera. To mogę też tu posprzątać, także taki jest plan na dzisiaj. Ale właśnie, żeby ten zegar było widać, to stwierdziłam, że wezmę czarny. Był jeszcze srebrny, srebrny taki, ale mat, złoty, no różne kolory. Za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. I to jest z tego, co widziałam, na jedną baterię tylko. I tu ma higrometr. Tutaj widzę, że to jest jakiś chyba higrometr, to nie wiem, czy to jest wilgotność powietrza. No i termometr. Był jeszcze taki, wiecie co, drugi rodzaj jakby, z takim wyświetlaczem, który pokazuje datę i temperaturę. Natomiast wiecie co, ja i tak z tak daleka bym raczej tego nie widziała, więc wszystko mi jedno po prostu, czy to ten po prostu wizualnie jakoś tak chyba bardziej do mnie e, przemawiał. No i mówię, trzydzieści złotych, ale muszę zobaczyć, co to jest z tą wskazówką, bo jakoś tak dziwnie, coś jakby tu nie przykręcone było, ale no dobra, w razie czego przecież to można zanieść, oddać, to się nic nie stanie.
I też wzięłam te rękawice, o których Wam ostatnio mówiłam. Jak nakładam samoopalacz, to ja właśnie nakładam takimi rękawicami, tylko uważajcie, bo musicie wziąć wtedy sporo mniej samoopalacza, jeżeli macie na przykład taki w piance, obojętnie jakiej firmy, to właśnie polecam Wam, bo te rękawice bardzo dobrze rozprowadzają produkt i, e, i on tak sunie wręcz, wiecie, po, po Waszym ciele. I łatwo też zobaczyć, jak jest gdzieś, jakie są niedociągnięcia. Oczywiście ta specjalistyczna rękawica niby też jest fajna, ale na przykład dla mnie problemem w niej jest to, że ona mi zjeżdża, bo ona nie ma palca, ona jest taka, wiecie, wkładana i wkurza mnie to, bo co chwilę mi się zsuwa, więc no ja lubię, ja się przyzwyczaiłam do takich zwykłych rękawic. Kiedyś ten, e, to gdzieś podpatrzyłam na Instagramie czy tam na YouTubie i tak od tamtego momentu stosuję takie zwykłe rękawiczki. Oczywiście jedną parę mam na kilkanaście użyć, więc to nie jest tak, że ja za każdym razem zmieniam. To są też rękawiczki, które przydają się do farbowania włosów, także do sprzątania, oczywiście wiadomka, i kosztują chyba cztery siedemdziesiąt. I jeszcze z jedne, jedną polecajkę mam dla Was i to jest jogurt. To jest Fruvita z granolą i z brzoskwiniami. Ja już jadłam tą wersję smakową, mam też, e, kupiłam dzisiaj ze śliwkami i chyba z truskawkami. To jest taki jakby dżemik, taki, ja nie wiem w sumie co to jest, jogurt, owoce na dole, ale to jest taki jakby taki dżem. To jest jogurt i to jest ta granola. Jak wiecie, ja raczej takich śniadań nie jem i też Wam nie polecam tego traktować jako śniadanie, chyba że na szybko, nie wiem, jakoś mm, jesteście głodne, macie ochotę na coś słodkiego, no to ja czasami też jem. Ale wiecie, dla mnie śniadanie to jest jajko, jajko, nie wiem, pieczarki, boczek, a takie coś jakby średnio, to jest trochę tak, jakbyście kanapkę zjadły, takie najedzenie się, nie najedzenie. No tu jest dużo cukru, więc jakby to też daje Wam takie poczucie, że jesteście syte na chwilę, a potem ja to bardziej staram się tak jako, jako drugie śniadanie jeść coś takiego. No czasami mówię, zdarzało mi się zjeść rano, ale, ale ogólnie nie polecam. Ale samo w sobie jest bardzo dobre, tylko uważajcie, bo też są dwa rodzaje. Jest jeszcze coś takiego drugiego z takimi dziwnymi płatkami, ale już mi to tak nie smakuje. I to ma tutaj w nazwie Pure. To, to jakoś średnio, ale też ostatnio jak byłam u koleżanki, to słuchajcie, kupiłam coś takiego w Lidlu, też mają i mają chyba nawet więcej smaków, bo jest tam jakaś malina, jadłam przepyszny i coś tam jeszcze było, także no jakby wiecie, no to jest jedno i to samo, Lidl, Biedronka, oni ciągle wypuszczają te same rzeczy, minimalnie się różnią cenowo, składowo już teraz też są podobne, więc um, ja Wam polecam, bardzo dobry, bardzo dobry jogurt, taka przekąska. No i tyle, także słuchajcie, idę w takim razie, bo muszę Wam wrzucić filmik, jeszcze go obrobić, tam linki porobić i wrzucić Wam, bo wczoraj była środa, ja nie zdążyłam. E, paznokcie sobie też teraz tak obcinam już krótko, ale chcę sobie pomalować, bo jutro jest Dzień Kobiet i jadę po pracy z koleżanką coś dobrego zjeść, znaczy to, co zawsze jemy, bo to jest w ogóle, słuchajcie, naprawdę, ja muszę raz w miesiącu to jedzenie zjeść, bo jest przepyszne, to meksykańskie. E, także jutro tam pojedziemy sobie po pracy, więc chcę sobie paznokcie pomalować, też żebym już miała na sobotnią imprezkę. Myślę, że to już mogę dzisiaj, dzisiaj jest czwartek, tak pomaluję, to będzie akurat. E, I odkurzyć bym chciała właśnie trochę tu posprzątać, także jakby plany są jak zwykle, ale mam tyle energii, bo jest to słońce, jest taka przyjemna pogoda i naprawdę aż chce się robić różne rzeczy, także Mimo tego, że jeszcze jutro pracuję, to i tak mam jakiś taki dobry humor, nie wiem, to wszystko przez słońce, także dobrze. Uciekam teraz i do później. Dzień dobry w piątek. Chciałam Wam tylko dzisiaj z bliska pokazać, jak to wygląda i takie są ostatnie dni, że rano jest słońce, znaczy cały dzień jest słońce. Natomiast zobaczcie na samochody. Białe po prostu. Ja nie wiem, ile to musiało być mrozu w nocy, że jest aż tak biało, bo normalnie jakby z minus dziesięć było. Ja to zaraz sprawdzę, ale podejrzane. A słuchajcie, druga rzecz to zegar. Jak widzicie, <laughs> mam biały, dlatego że ten czarny jednak nie działał, tej tej wskazówki nie dało się w żaden sposób przykręcić. Także wzięłam ten z tym wyświetlaczem, którego w sumie nie chciałam, ale z drugiej strony w razie czego ten wyświetlacz można odłączyć, bo, znaczy odłączyć, wyjąć baterię, bo on ma osobną baterię i osobna jest do zegara, także jest spoko, ładnie wygląda, natomiast e, nie wiem w sumie, a może i ten jest lepszy nawet niż czarny. Jest temperatura, jest data, także wszystko widać. Ja przestawiałam też sobie, słuchajcie, te monstery na razie tu, dlatego że Franusia postanowiła tą jedną gryźć, która stała z tyłu i trochę mi za dużo tych krzaczorów jest teraz tutaj za tym stołem. Aczkolwiek na razie nie mam wyboru, ona się musi odzwyczaić i wtedy ewentualnie znowu przestawię te kwiaty tam z tyłu, bo one są tak duże, że po prostu chyba aż za duże, żeby tutaj stały przy tej ścianie, także na razie tak musi być, ale docelowo one no nie będą tutaj stały, także no, ale wracając do zegara, nie było żadnego problemu, przyszedł pan kierownik i w ogóle ja, ja tylko powiedziałam, że chcę wymienić zegar, od razu już miałam przygotowany ten, <laughs> no i od razu powiedział spoko, nie ma problemu, także już się bałam, że nie działa, bo nie zauważyłam, że ten wyświetlacz, słuchajcie, ma dodatkowe takie zamknięcie i tam ta bateria jest schowana, bo y, ta górna bateria tak normalnie się ją wsadza, a ten, tą na dole to no patrzyłam na instrukcję, jakoś nie zauważyłam tego, także już mówię, Boże, znowu muszę iść wymienić, a jednak nie. Zresztą nie miałabym już na co wymienić, bo ani nie było białego, ani już nie było czarnego, więc zostały tylko te wszystkie srebrne. Złoty na przykład też był ładny, tylko mi po prostu tutaj nie pasuje. Także no, jest zegar od razu inaczej. Ja lubię mieć tak widoczn-, widoczną godzinę, bo czasami szukam telefonu, czegokolwiek, a na płycie, znaczy na piekarniku jak jest tak, jak jest teraz, to nie widać, bo słońce świeci, więc zegar jak najbardziej się przydaje. Czy ja się z Wami dzisiaj łączyłam? Chyba nie. Pokazywałam Wam tylko zegar, kwiaty, ale chyba tak nie łączyłam się z Wami face to face. Także słuchajcie, przyszłam powiedzieć Wam, że jestem gotowa na wyjście, to znaczy nie mam jeszcze spodni, ale założyłam sobie to body z H M u. W końcu mam okazję, żeby je założyć, bo od kiedy je kupiłam, to ja nigdzie nie byłam. Także e, tak, mam też łańcuszek jakiś stary z Allegro i moją zawieszkę Z z Torunia. Także ostatnio nie nosiłam łańcuszka, a teraz jak ostatnio, znaczy no właśnie, przez ostatni czas nie nosiłam, a ostatnio jak założyłam, to stwierdziłam, że ja bardzo lubię mieć łańcuszek na szyi. W sensie te takie małe kolczyki, praktycznie nie mam biżuterii, tylko jeszcze zegarek założę. Też pazury sobie na czarno pomalowałam, bo wiecie, jutro też idę na imprezkę, tą moją techno, także tą klubową. Także to, a do jeansów właśnie to, co do jeansów to nie wiem, czy założyć czarne, czy niebieskie. Zaraz podejmę decyzję, bo chciałabym iść w ogóle w trampkach, ale muszę się grubo ogólnie ubrać, bo słuchajcie, wyszłam zaraz po pracy, bo teraz, teraz już jest szesnasta trzydzieści. Natomiast ja zaraz po pracy wyszłam na zewnątrz i się okazało, że jest tak zimno, ale takie lodowate powietrze, przez to, że ten mróz jest w nocy. Bo ja w ogóle jak tak tutaj siedziałam i pracowałam, to ja teraz, Jezu, to mam tak, w ogóle tak mi się tutaj dobrze siedzi, pracuje i w tym kącie. W każdym razie wyjrzałam tak, wiecie, przez okno, ale nie otwierałam okna, tylko przez szybę i tak patrzę, idą jakieś dzieciaki ze szkoły i kurde, kurtki mają w rękach, jeden krótki rękaw, drugi krótkie spodenki. Ja mówię, co to jest grane? Myślałam, że jest naprawdę ciepło na zewnątrz. A nie spojrzałam na temperaturę, natomiast a temperatura prawdopodobnie i tak jest wyższa niż odczuwalna, bo jest po prostu wiatr jest lodowaty, także no będę musiała się jakoś na pewno grubiej ubrać, nie wiem, ja bym z chęcią jakieś futerko założyła, ale <laughs> nie wiem, czy to nie głupio trochę. Hmm, muszę się zastanowić. Natomiast tak, zaraz się ubiorę i, e, i pojedziemy. Czekam właśnie na koleżankę, bo wiecie co, ona poszła do fryzjera, do tej mojej fryzjerki. W końcu ją po długim czasie namówiłam, dlatego że ona chodziła do takich przypadkowych, znaczy przypadkowych, miała takie dwie, trzy fryzjerki, do których chodziła tak na, wiecie, na zmianę. A ona ma blond włosy. I za każdym razem, jak przychodziła od tych fryzjerek, to miała ciepły odcień, znaczy ciepły odrost. I tak ją to wkurzało, bo jednak ten odrost, tak jak ja wam zawsze mówię, on musi być chłodniejszy, to ładniej to wygląda, chyba że macie naprawdę no ciepłą typu rody i ciepłe w ogóle włosy. Ale nawet jak są ciut cieplejsze włosy, to odrost chłodniejszy i tak dobrze wygląda, bo on się wypłucze i będzie taki, wiecie, neutralny. Także no nie wiem, co oni zawsze robią, bo niestety, żeby dobrze zafarbować włosy, zrobić ładny blond, trzeba, no niestety, trzeba mieć umiejętności, zdolności, szkolić się i tak dalej. I nie każda fryzjerka jest to w stanie zrobić, tak jak nie każda fryzjerka umie przyciemnić blond włosy. Właśnie ona też przyciemniała swego czasu i słuchajcie, to naprawdę to było straszne ogólnie, ona też była niezadowolona i w sumie nie wiem, co dzisiaj wymyśliła, <laughs> czy ciemniejsze, czy jaśniejsze, ale namówiłam ją, żeby poszła do mojej fryzjerki i też żeby się zastanowiła, czy lepiej nie zostawić naturalnego odrostu, bo jednak jak się nie ma siwych włosów, no to w sumie po co farbować? Ona jest w moim wieku, ale ona nie ma tych siwych włosów. Ja mam pojedyncze jakieś tam już i niestety właśnie przy moich włosach, słuchajcie, też już to się zaczyna rzucać w oczy. Ja nie mam ciemnych włosów. Tutaj jak siedzę, to oczywiście wyglądają na czarne, ale one nie są jakieś bardzo ciemne, po długości już w ogóle. I przez to, że teraz ten odrost tak kurde mi łapie, że wiecie, no tylko zaczynają mi rosnąć włosy, zaczyna być widoczny ten odrost, to już mi się zaczyna gdzieś tam świecić, tu coś, tu coś i tak mnie to irytuje. Ja nie wiem, jak to musi być przy ciemnych włosach, to musi być jakaś tragedia. Chociaż wiem, że niektórzy nie zwracają na to uwagi, ale to wygląda strasznie. No jasny odrost przy ciemnych włosach to jest w ogóle dla mnie niedopuszczalne. W drugą stronę okej, ale nie, wiecie, nie na odwrót, nie, że ciemne włosy, jasny odrost. I właśnie tak się zastanawiam, powiem Wam, czy, mm, czy nie rozjaśnić trochę tych włosów. Ja nie chciałam już ich ruszać, dlatego że ogólnie ja się dobrze czuję w ciemnych włosach. One są takie zadbane, takie świecące teraz i w ogóle, bo ja ich prawie nie farbuję, tylko to właśnie ten odrost. Ja mam u fryzjera jakieś sześć miesięcy temu i dobrze mi z tym, naprawdę, potrafię nad nimi zapanować sama i to jest na ogromny plus. Przy blondach tak nie jest, um, no...
Przykładem jest moja koleżanka, no nie da się samemu zrobić ładnego blondu, chyba że już jest, macie naprawdę jakąś wprawę, macie, wiecie, farbę, którą kupujecie od długiego czasu, ale jak się tak trochę kombinuje, no to niestety no ciężko jakby y, zrobić sobie ładny, jasny kolor. I ja tak sobie myślę, że może jak ja te oczy bym zrobiła, bo ja dziewiątego kwietnia mam tą operację, Boże, jak ten czas leci, słuchajcie, zaraz to, to minie, to zostało teraz ile? No miesiąc, bo jutro jest dziewiąty, także miesiąc. Natomiast ja się mega cieszę, że dostałam jakieś dokumenty do podpisu, także muszę przejrzeć to w ogóle. Ale w każdym razie, no jak zrobię tą operację, to na pewno też ta buzia będzie lepiej wyglądała, dlatego że ciemne włosy podbijają i sińce, i te wory pod oczami, niestety wyostrzają wszystko na twarzy. Więc no w tym przypadku lepsze by były jaśniejsze włosy, ale no po operacji teoretycznie mogłabym tak zostawić, tylko że mówię, kurde, ten odrost mnie strasznie wkurza. I nie wiem, czy jak nie będę właśnie już mi trochę te, nie zejdą te sińce i tak dalej, czy w połowie, w połowie nie, no w drugiej może części, w drugiej części, w drugiej połowie kwietnia, czy nie pójdę do fryzjera i troszeczkę sobie czegoś nie rozjaśnię. Ja docelowo chciałam tylko z przodu sobie tak troszeczkę pojaśnić, a tył zostawić, nie ruszać i w ogóle nie kombinować. Ale teraz tak myślę, ja nie wiem, czy ja po całości ich nie będę musiała rozjaśnić, bo kurde, bardzo mnie to wkurza ten odrost. Kiedyś tak nie miałam, a teraz po prostu ja, no ale kiedyś te siwe włosy mu- musiały się pojawić i to jest właśnie teraz, to jest ten czas, także słuchajcie, no będę się chyba z wami żegnała w sumie, bo jakby już nie mam nic wam do pokazania, chcę zakończyć tego vloga, dlatego że jutro będę kręciła nowego. <laughs> Kręciła. Tak, jutro będę nagrywała nowego vloga i jutro też właśnie, tak jak wspomniałam, idę na tą imprezkę, także jakiś będzie outfit, na pewno mocniejszy makijaż i właśnie dlatego też paznokcie już sobie wczoraj wieczorem pomalowałam, żeby jutro nie malować. Z tym, że też ja nie wiem, czy ja pojadę jutro rano na ćwiczenia, dlatego że ja i tak byłam już dwa razy w tym tygodniu. Ale też problem jest z tym, że ja będę musiała się zerwać wcześniej rano z łóżka. A chciałabym się chociaż jeden dzień wyspać, żeby na tą imprezę, wiecie, bo ta impreza, ostatnio wyszliśmy o wpół do trzeciej i koleżanka myślała, że mnie zabije w ogóle. Jak mogłyśmy się o wpół do trzeciej, gdzie ona zawsze o pierwszej już chce jechać do domu, to tak chciała siedzieć tam, a ja byłam tak zmęczona, bo my tam pojechałyśmy po dwudziestej, to jest tyle godzin stania, bo tam nawet nie macie usiąść, tańczenia, stania, wiecie, i tak dalej, w kolejkach do toalety i tu. Ja, ja wam powiem, że ja naprawdę się już byłam tak zmęczona, że dla mnie ta druga trzydzieści to już był taki czas, że ja już zasypiałam na stojąco, w sensie no muza fajna, wszystko fajne, ale już nie miałam siły. I teraz właśnie chciałabym, no niby ktoś tam ma być dopiero fajny, występować o chyba drugiej czy trzeciej, więc e, no i tak dziwnie zawsze robią, nie, że takie gwiazdy zostają na koniec. I no mamy niby zostać dłużej, ale żeby zostać dłużej, to ja muszę się wyspać, także mm, nie wiem, czy jutro pojadę, zobaczymy. Jutro zacznę nowe, nagrywać nowego vloga, to na pewno się dowiecie. Zresztą jakby ta informacja miała zmienić kogoś życie. Dobra, nieważne. Także żegnam się z wami, dzięki wielkie, że oglądałyście i tego vloga. E, mam nadzieję, że widzimy się już za kilka dni w kolejnym filmiku. Kiedy? Chyba w środę, także do zobaczenia!